Dziś czeka nas zabawa w chowanego w krzakach. Patusia, która po ubiegłorocznym doświadczeniu z ogniem przerzuciła się na morsowanie. Trochę ujęć ze zmotami. Jeepowi, któremu po prostu nie wyszło. Suzuki Jimny w akcji i na koniec nie mogło zabraknąć Patrola. To wszystko i jeszcze więcej w relacji z pierwszej rundy Cobra Lajtowy Puchar. Oglądajcie do końca. Zostawcie suba, lajka i komentarz, a my zaczynamy od krótkiej Vitary, którą znaleźliśmy w krzakach. Ekipa szybko zdobyła pieczątkę, a potem zastanawiali się, jak z niej wyjechać. W ruch poszły trapy. Niestety lewe tylne koło z nich spadło i cały samochód zsunął się jeszcze bardziej. Szybka korekta ustawienia podkładów i Suzuki poleciało na drzewo. Ale udało się wyjechać.
I jak wrażenia?
Jajcie. Czy pilot się sprawdził?
Bywało gorzej. Bywało gorzej, no.
Ale trochę nerwów było, nie?
Nie, człowieku, to jeszcze... To jeszcze było lajtowo.
Jako drugi samochód spotkaliśmy Patusię. Załoga podłożyła trapy pod przednie koła i wyciągnęła samochód na windzie. Zaraz po wydostaniu przodu auta pod wodę zanorkował tył samochodu, a trapy znalazły się w całości pod wodą. Po chwili walki Patusia wyjechała na twardy grunt, ale nie obyło się bez drobnych awarii.
Jakie straty?
Tylnia szyba, skrzywiony już drążek patrolowy w Vitarze. No i zdjęło powietrze na razie. Zobaczymy, czy upomni.
Dzieło powodu i zaginiony trap.
A, maska tak.
A która to pieczątka?
Oj, nie wiem. Z połowa stawki, no powiedzmy.
Jak widać na załączonym obrazku, pomiędzy elementami zawieszenia nadal było widać bryły lodu. W trakcie naprawy samochodu trzeba było odszukać zaginione trapy i je wyrwać spod wody, co okazało się nie lada wyzwaniem. Dalej trafiliśmy na zmotę, dla której teren nie stanowił żadnego problemu. Kierowca raczej jeździł delikatnie od pieczątki do pieczątki i chyba trochę mu się znudziła taka jazda. Po chwili znalazł większy kawałek gładkiego lodu i poćwiczył umiejętności driftowania w kontrolowanych warunkach. W sumie lepiej na środku zamarzniętej wody niż na parkingu podziemnym pod supermarketem. W międzyczasie złapaliśmy sędziego, który
To ułatwienie czy utrudnienie dla osób?
Ułatwienie.
coś tam grzebał.
Oczywiście, że ułatwienie, tak.
Wody mniej.
Jakby mieli wpaść, to żeby było bezpieczniej, to trochę wody wleje i będzie płycej.
Żeby było trochę płycej.
No.
Przepraszam, dbał o bezpieczeństwo załogi. Dobrze, że byliśmy pierwsi, bo potem miał przygotowaną wymówkę dla zawodników.
Sabotaż, żeby nas zalało.
Tak, tak. <laughs> Nie, żeby tu było płycej, jakbyście wpadli, żebyście nie wpadli głęboko, no.
W końcu udało nam się złapać fajne ujęcie ze zmotą, jak próbowała przejechać na drugą stronę rozlewiska. Pilot tak się przestraszył pędzącego samochodu, że aż podwinęły mu się nogi i było trochę śmiechu. Dalej załoga robiła kolejne pieczątki, a my skupiliśmy się na innych samochodach. Po drugiej stronie kanału znaleźliśmy Suzukę i Jeepa. ZJ próbował się przedostać do tłumu stojącego na drugim brzegu, ale coś mu nie wyszło. Na ratunek przybyła wcześniej wspomniana Witarka, jednak był to zbyt lekki samochód i zamiast wyciągnąć Jeepa, sama zsuwała się do wody.
Gitara na pewno.
Oczywiście na wszystko są sposoby i po chwili ZJ wrócił do walki. Kawałek dalej pojawił się Jimniak. Zrobił dwie łatwe pieczątki i próbował przejechać tą samą ścieżką co Jeep, tylko w drugą stronę. Skończyło się podobniej, ale załoga nie potrzebowała niczyjej pomocy, żeby wydostać się z tej pułapki. Niestety, pod sam koniec walki padła nam bateria w kamerze i nie nagraliśmy sceny do końca. Zanim uruchomiliśmy ponownie kamerę, Jimniak był już po drugiej stronie i odhaczał kolejne pieczątki. Po chwili w tym samym miejscu pojawiła się mniej zmotana Witarka i pokonała przeszkodę dosłownie w ten sam sposób. Ogólnie mieliśmy wrażenie, że na rajdzie jest bardzo mało samochodów i kładów. Kobra przyzwyczaiła nas do tego, że jest to duża impreza i często na próbach nie ma gdzie się wcisnąć, a my musimy uważać, żeby w ferworze walki nikt nas nie przejechał. Teraz było ewidentnie inaczej. Za bardzo nie mieliśmy co nagrywać. Wracaliśmy już do samochodu, gdy zobaczyliśmy kolejną, tym razem wklejową zmotę. Przynajmniej tak się wydawało z daleka. Okazało się, że zmota nie odpala, więc pozostało nam nagrać patrola. I tu byłem pod wielkim wrażeniem. Kierowca prawie seryjnym samochodem pakował się we wszystkie przeszkody i o dziwo z nich wyjeżdżał. Oczywiście było to okupione połamanymi zderzakami i uszkodzonymi lampami. Na tym kończymy relację z Kobry. Jeśli obejrzeliście do końca, zostawcie komentarz o treści T2 Go. A my widzimy się niebawem na kolejnej imprezie. Do zobaczenia.